Jesteś grafikiem, tworzysz strony internetowe lub po prostu chcesz pokazać swoją pracę? Pokażę Ci, jak możesz zbudować swoje darmowe portfolio, korzystając z Notion. Tworzenie portfolio rozpoczynamy od dodania nowej strony na Notion. Jako tytuł możemy wpisać tutaj swoje imię i nazwisko. Ja będę operował na jakichś testowych. Oraz jako ikonę możemy wgrać swoje zdjęcie. Polecam tutaj, aby zdjęcie było okrągłe, tak ponieważ to trochę lepiej wygląda, więc aby je wgrać, wystarczy, że naciśniemy tutaj na ikonę, wejdziemy w Custom i jeśli naciśniemy Upload File, to możemy załączyć nasze własne zdjęcie. Dodatkowo, żeby trochę lepiej to wyglądało, możemy tutaj dodać tło. Więc aby to zrobić, naciskamy Add Cover. No i jeśli nie mamy jakiegoś zdjęcia, to możemy po prostu wykorzystać do tego Unsplash, w którym ja na przykład dodam czarne tło, więc jeśli wpiszę black i wybiorę to, no to tutaj mam czarne tło, od razu to trochę lepiej wygląda. No i teraz możemy już przejść do samego tekstu. Ja pierwsze dwie linijki lubię napisać o sobie, tak żeby było to trochę zachęcająco, kim jesteśmy, co robimy. Proponuję to zrobić jako główny nagłówek, więc aby go dodać, wystarczy wpisać slash h jeden i następnie zacząć wpisywać tekst. Czyli na przykład cześć, jestem frontend developerem, a w drugim zdaniu możemy napisać, czym się zajmujemy. Ok, dodałem tutaj taki, taki przykładowy tekst. Oczywiście tak naprawdę możecie sobie wpisać tu cokolwiek chcecie. Następnie możemy przejść do części z naszych projektów, czyli możemy ją nazwać moje projekty. Możemy zmienić to znów jako nagłówek pierwszy, czyli wybieramy Turn into Heading one i w tym miejscu musimy dodać bazę danych, w której będziemy przechowywali sobie nasze, nasze projekty, nasze portfolio, które chcemy pokazać. Więc aby to zrobić, wpisujemy slash gallery view, wybieramy gallery view i wybieramy new database. Stworzyła nam się nowa baza danych, możemy ją nazwać, załóżmy, projekty i teraz możemy też ją również stąd ukryć. Możemy usunąć sobie te wszystkie rzeczy, które mamy i wejść do, do pierwszego widoku, tak aby go przygotować. Więc co będziemy tutaj potrzebowali? Tu będzie się znajdował tytuł naszego projektu. Informacja o tym, kiedy zostało to utworzone, możemy usunąć, nie potrzebujemy tego. A tagi możemy zamienić na U R L, czyli tu możemy wpisać U R L i zmieniamy type również na U R L. Tutaj będziemy przechowywać stronę internetową, jaką przygotowaliśmy. Ja tutaj wpiszę swoją, e, swoją stronę. Te checkboxy możemy usunąć. No i następnie co musimy zrobić, to wejść w edycję tej galerii, następnie w Properties i schować name.
wrócić się, wejść w galerię i jako card preview albo wybieramy page content, albo page cover. Zaraz Wam pokażę, jaka tutaj jest y, różnica. Tytuł jest schowany. Card size możemy ustawić na duży, jeśli, jeśli chcemy. No i teraz co musimy wrzucić, to wkleić jakieś zdjęcie z naszego projektu. Ja wrzuciłem tutaj screena ze swojej strony internetowej. No i działa to tak, że w moich projektach automatycznie pokazuje się tutaj ten widok i jeśli w niego wejdziemy, no to zostajemy tutaj przekierowani. Tutaj akurat, że jest włączona opcja Card Preview Page Content, no to zdjęcie, które jest w tym miejscu, pokazuje się na tym widoku. Ewentualnie co możemy zrobić, to dodać to zdjęcie jako cover. Czyli wchodzimy tutaj, następnie change cover i wrzucamy to zdjęcie. Ok, zdjęcie wrzucone, ale jak widzicie, ono musi być tutaj dobrze dopasowane, ponieważ pokazuje się tylko jego kawałek. No ale możemy zrobić to samo, czyli wchodzimy w galerię i tutaj zmieniamy to na page cover. No i nic się nie zmienia, no bo zdjęcie jest, jest takie samo. Jednak wydaje mi się, że dużo lepiej to wygląda, jeśli jest to już w, w samej treści portfolio. Dalsze kroki tak naprawdę już należą do Was, ponieważ w tym miejscu możecie opisać swój projekt, to co zrobiliście, swoje grafiki, swoją, swoją stronę internetową. Ja tutaj Wam wkleję taki przykład, jaki proponuję. Na samej górze stworzyłem taką ramkę, w której możecie opisać swój projekt w kilku zdaniach, aby powiedzieć, o czym tak naprawdę jest. Następnie możecie opisać wyzwania, wrzucić jakieś szkice jakiegoś prototypu, który, który tutaj tworzyliście, oraz rozwiązanie, jakie, jakie zostało stworzone, no i same wnioski, czego się nauczyliście. Ja ekspertem od portfolio nie jestem, więc tak naprawdę zostawiam to dla Was, aby tutaj opisać tą, tą część projektową. Aby dodać kolejny nowy projekt, wystarczy tak naprawdę tutaj nacisnąć New i dodać jeszcze raz nowy projekt, więc ja teraz dodam jeszcze coś przykładowego. Dodałem jeszcze jeden projekt, znalazłem po prostu jakąś stronkę, skopiowałem i wrzuciłem zdjęcie, ale tak jak mówiłem, tutaj już opis należy do Was, więc możecie sobie to dostosować. Jeszcze aby tutaj to poprawić, możemy usunąć to Gallery View. To jest fajny trik, że jeśli usuniemy ten tekst i naciśniemy spację, to wtedy on będzie pusty, oraz możemy zmienić ikonę tego widoku na przykład na taki kwadrat, więc wtedy to będzie e, tak wyglądało. No dobra, no i możemy przejść już do kolejnej części. Kolejna sekcja będzie o mnie, czyli jeszcze raz wpisujemy slash h jeden, następnie piszemy o mnie. Teraz możemy dać enter i trzy razy myślnik. Zrobi nam się tutaj takie oddzielenie. No i pod tym możemy e, opisać siebie tym, e, to kim jesteśmy, czym się zajmujemy, jak możemy pomóc. Ja tutaj po prostu wrzucę, wrzucę przykładowy tekst lorem ipsum, a następna sekcja będzie już z umiejętnościami, czyli to samo robimy, wpisujemy H jeden, umiejętności. No i tutaj będziemy musieli stworzyć kolejną bazę danych, więc aby to zrobić, wpisujemy jeszcze raz slash gallery view. Tworzymy nową bazę danych z umiejętnościami. Możemy od razu tutaj to schować. Możemy tak samo nazwać te widoki tutaj i tu będą umiejętności techniczne. Możemy wybrać jakąś ikonę, na przykład coś takiego, oraz możemy dodać jeszcze jeden widok, który również będzie galerią i który będzie się nazywał umiejętności miękkie. Za chwilę sobie też poustawiamy filtry, tak aby tutaj to odpowiednio wyglądało. Przejdźmy sobie zatem do umiejętności technicznych. Usuńmy sobie tutaj to, co zostało dodane. Następnie wejdźmy tutaj w to, usuńmy te checkboxy, no i możemy nazwać naszą umiejętność w tym miejscu, czyli wpisujemy Notion. Możemy również dodać ikonę, więc ja teraz to zrobię. Ok, ikona dodana. Teraz co jeszcze co musimy zrobić, to usunąć to created, usunąć tags i dodać nowe property, które będzie select i to będzie się nazywało umiejętności. I od razu możemy dodać opcje techniczne i miękkie. Więc akurat Notion jest umiejętnością techniczną, więc możemy tutaj do tego przypisać. I teraz jak sobie tutaj wrócimy, to co musimy jeszcze zrobić, to wejść jeszcze raz w galerię, ustawić card size na small i card preview na none. I wtedy tak będzie się pokazywała ta umiejętność. Ok, możemy sobie dodać jeszcze jedną umiejętność, czyli naciskamy na new, na przykład nazwijmy to Excel, to będzie pod umiejętnościami technicznymi oraz możemy dodać jakieś logo. Ok, mamy dodanego Excela. Co teraz musimy zrobić, to wyfiltrować na tym widoku tylko i wyłącznie umiejętności, które są techniczne, więc tutaj będzie się to pokazywało, a w umiejętnościach miękkich musimy poprawić ten widok, czyli jeszcze raz wchodzimy w galerię, wybieramy tutaj None oraz wybieramy card size na small. No i w tym miejscu filtrujemy po umiejętnościach miękkich. Nic nam się nie pojawia, ale możemy jakąś dodać, na przykład Project Management. Wybieramy też jakąś ikonę, może na przykład jakichś dokumentów. No i teraz mamy to dodane, więc mamy tutaj podział na umiejętności techniczne i miękkie. Następnym widokiem są referencje, więc aby je dodać, jeszcze raz wpisujemy H jeden, referencje, następnie tutaj odseparowujemy to i możemy je dodać w blokach, czyli aby to zrobić, wpisujemy slash callout Dodał nam się taki oto blok, który teraz możemy zmienić jego kolor na przeźroczysty, więc będziemy mieli tylko taką ramkę. Oraz możemy go zduplikować, czyli naciskamy tutaj duplicate, mamy dwa. Możemy teraz go złapać tutaj za sześć kropek i przenieść po prawo, więc wtedy one nam się ułożą obok siebie. Więc tutaj możemy napisać na przykład imię i nazwisko. Jako ikony możemy dodać ich zdjęcia. Możemy to jeszcze pogrubić i poniżej już wrzucamy referencję, czyli to, co o nas mówią. Jeśli oczywiście ich nie mamy, no to nie musimy dodawać tutaj tej e, zakładki. Jeśli chodzi o następną część, to jest to część kontakt, czyli tworzymy taką sekcję. Następnie możemy ją podzielić na dwie części, czyli wpisujemy slash two columns. Już nam się to podzieli na, na dwie, jak zobaczymy. No i po lewej stronie możemy zacząć wpisywać jakby taki call to action do skontaktowania się. Ja tutaj wrzucę coś takiego. No i co jest fajną opcją, to możliwość dodania formularza. Ja taki formularz stworzyłem za pomocą Tali. W tym filmie nie będę pokazywał, jak go przygotować, jednak jest to, jest to bardzo proste. No i możecie sobie dodawać taki formularz do Notion i fajnie to działa, ponieważ później możecie go połączyć z jakąś bazą danych, czyli automatycznie jeśli ktoś go wypełni i się z wami skontaktuje, to wpada wam tutaj to do bazy danych i od razu to widzicie. Jeśli będziecie potrzebowali poradnika, no to dajcie znać, ja wam tutaj pomogę i nagram specjalny film o tym, jak dodać tutaj taki formularz. Na samym końcu możemy dodać sekcję z naszymi socialami, czyli możemy to jeszcze odseparować takim dividerem. No i tutaj na przykład wpisać trzy kolumny, aby podzieliło się to na trzy. I teraz wybieramy slash callout. Tworzymy taki callout, zmieniamy jego kolor na defaultowy. No i możemy tutaj go jeszcze zduplikować dwa razy, przenieść w tą stronę, tu po prawo. No i tu możemy wrzucić, że jest na przykład nasz LinkedIn, nasz YouTube oraz nasza strona internetowa. Możemy sobie też oczywiście zmienić tutaj te ikony. Ok, ikony zmienione, no i teraz co musimy zrobić, to tylko dodać linki, czyli zaznaczamy dany tekst, naciskamy na link, no i tutaj wrzucamy już link do, do naszych sociali, ja tylko wrzucę tutaj do, do swojego YouTube'a. No i to tak naprawdę gotowe, więc jeszcze raz podsumowując, mamy tutaj sekcję początkową z naszym imieniem i nazwiskiem oraz tym, czym się zajmujemy. Mamy najważniejszą sekcję z naszymi projektami, następnie o mnie, umiejętności podzielone na umiejętności techniczne oraz miękkie.
Miejsce na referencję oraz kontakt. No i teraz najważniejsze, co musimy zrobić, to udostępnić to do sieci. I tutaj jest bardzo ważne, aby nacisnąć na Share, następnie wybrać Share to Web, ale co musimy zrobić, to usunąć możliwość duplikowania tego jako templatki. No i teraz, jeśli sobie skopiujemy ten link, no to wszędzie, komu go udostępnimy, będzie mógł wejść i zobaczyć to, jak to wygląda, więc teraz Wam to pokażę. Ok, wkleiłem link, więc tak będzie się prezentowało to portfolio. Oczywiście osoba, która będzie miała link, nie będzie miała możliwości edycji, no ale będzie widziała tutaj wszystkie te, te opcje. Jeśli wejdzie sobie w portfolio, no to też będzie tutaj widziała wszystkie te możliwości. Jeśli jednak zdecydujecie, że nie chcecie tworzyć tego portfolio od zera, to zachęcam do sprawdzenia mojej strony internetowej, na której udostępniam praktycznie takie samo portfolio za darmo, więc wystarczy, że wejdziecie, naciśniecie tutaj w pobierz szablon i będziecie mogli sobie za darmo już zduplikować taki szablon i później go dostosować do siebie.